Bing, bing. I love it. I love it. I'm sitting there tweeting, bing, bing, bing. You press a button, bing, bing. They all hand you checks. Bing, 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 bing. We had our beautiful Marine standing there. Bing, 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 bing. You know, in the old days, bing, bong. You know, with the map, bing, bing, bing. Little mouth on him. Bing, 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 bing.
Cześć, mam na imię Darek i słuchacie D C CRINGE, podcastu, w którym historia amerykańskiej polityki sama pisze najlepsze żarty. Zanim zaczniemy, krótka dygresja serialowa. Pamiętacie może Breaking Bad i Ozark? Seriale o tym, jak zwyczajni Amerykanie, nauczyciel chemii i doradca finansowy wpadają w świat narkotyków i prania brudnych pieniędzy. No cóż, rzeczywistość znów przebija fikcję. Tylko że zamiast nauczyciela w przyczepie na pustyni, czy finansisty nad malowniczo położonym jeziorem Ozarks w Missouri, mamy młodych chińskich sprzedawców w biurowych boksach. Zamiast lokalnych gangsterów mamy międzynarodowe korporacje, a zamiast gotówki w torbach sportowych mamy cyfrowe transakcje przez WeChat. A wszystko to dzieje się nie w ukryciu, ale w biały dzień, w szklanych biurowcach i legalnie działających fabrykach. Jest luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a w Stanach Zjednoczonych właśnie rozpoczęła się druga kadencja Donalda Trumpa. I jedna z jego pierwszych decyzji wywołała prawdziwe trzęsienie ziemi w światowym handlu. Nałożył cła na import z trzech największych partnerów handlowych U S A. Kanada i Meksyk dostały po dwadzieścia pięć procent, a Chiny dziesięć procent. Powód? Według Trumpa te kraje nie robią wystarczająco dużo, by powstrzymać napływ fentanylu do Stanów. A czym jest właściwie fentanyl? To syntetyczny opioid, który według Centrum Kontroli Chorób, czyli C D C, zabija więcej Amerykanów niż wypadki samochodowe i przestępstwa z bronią razem wzięte. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z powodu przedawkowania tego narkotyku zmarło około siedemdziesiąt pięć tysięcy osób. Dla porównania to więcej ofiar niż pochłonęła cała wojna w Wietnamie. Ale zacznijmy od początku tej historii. W latach dziewięćdziesiątych firma Purdue Pharma wprowadziła na rynek OxyContin. Reklamowali go jako bezpieczny lek przeciwbólowy, praktycznie niemożliwy do nadużywania. Firma wysłała tysiące przedstawicieli handlowych, którzy przekonywali lekarzy, że wreszcie mamy lek idealny, silny jak morfina, ale bez ryzyka uzależnienia. Według dokumentów ujawnionych w procesach sądowych Purdue wiedziało o uzależniającym charakterze leku, ale celowo wprowadzało lekarzy w błąd. W szczytowym momencie w niektórych hrabstwach wypisywano tyle recept na opioidy, że statystycznie wystarczyłoby dla każdego mieszkańca, włącznie z niemowlakami.
Gdy miliony Amerykanów uzależniły się od legalnych opioidów, rząd zaczął ograniczać dostęp do tych leków. Według raportu amerykańskiej Agencji do Walki z Narkotykami, czyli Drug Enforcement Administration, D E A, federalnej jednostki odpowiedzialnej za zwalczanie handlu z narkotykami, uzależnieni pacjenci nie przestali jednak potrzebować opioidów. Zamiast tego przerzucili się na heroinę, a później na fentanyl, który był tańszy i łatwiej dostępny na czarnym rynku. D E A to potężna agencja federalna z rocznym budżetem przekraczającym trzy miliardy dolarów i ponad dziesięcioma tysiącami pracowników. To właśnie jej agenci prowadzą największe śledztwa narkotykowe w U S A i współpracują z zagranicznymi służbami w tropieniu międzynarodowych karteli. Dane D E A są kluczowe dla zrozumienia skali kryzysu fentanylowego, ponieważ agencja śledzi nie tylko konfiskaty narkotyków, ale także trendy w ich produkcji i dystrybucji. I tutaj na scenę wchodzą Chiny. Chińskie firmy chemiczne dostrzegły lukratywną niszę rynkową. Fentanyl, jak podaje Departament Sprawiedliwości, jest pięćdziesiąt do stu razy silniejszy od morfiny. Dla porównania, jedna łyżeczka tego narkotyku może zabić pięćset osób. Chiny to kraj, gdzie rząd kontroluje praktycznie wszystko, od mediów społecznościowych po życie prywatne obywateli. Jak więc możliwe, że pozwalają na eksport śmiercionośnej substancji? Oficjalnie nie pozwalają. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pod naciskiem U S A zakazali produkcji fentanylu. Ale chińskie firmy znalazły sposób na obejście przepisów. Przestawiły się na produkcję prekursorów, czyli podstawowych składników chemicznych potrzebnych do syntezy fentanylu. Mówiąc prościej, zamiast sprzedawać gotowy narkotyk, sprzedają części składowe do jego produkcji. Przykładem jest firma Yuancheng, prawdziwy gigant w świecie chemikaliów. Według śledztwa Financial Times mają biura, fabryki i setki młodych sprzedawców oferujących prekursory przez komunikator WeChat. Ich pracownicy mieszkają w firmowych akademikach, jedzą w stołówce. To normalnie działająca korporacja, tyle że zamiast produktów konsumenckich sprzedaje składniki do narkotyków. Mechanizm jest prosty. Chińskie firmy wysyłają prekursory do Meksyku, gdzie kartele przerabiają je na fentanyl i przemycają do U S A. Według raportu D E A w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przechwycono ponad dziewięć tysięcy pięćset kilogramów fentanylu na granicy z Meksykiem. Dla porównania, na granicy z Kanadą było to zaledwie dziewiętnaście kilogramów.
Żeby uświadomić sobie skalę problemu, jeden kilogram czystego fentanylu może zawierać nawet pięćset tysięcy potencjalnie śmiertelnych dawek. Oznacza to, że sama ilość narkotyku przechwyconego na granicy meksykańskiej teoretycznie mogłaby zabić całą populację Stanów Zjednoczonych. Co istotne, te liczby pokazują jedynie przechwyconą część przemytu. Eksperci szacują, że służby graniczne wyłapują około pięć do dziesięciu procent przemycanego narkotyku. To oznacza, że rzeczywista ilość fentanylu przekraczającego granicę może być nawet dziesięciokrotnie większa od oficjalnych statystyk. Tu dochodzimy do obecnej sytuacji. Trump nakłada cła dwadzieścia pięć procent na towary z Kanady i Meksyku, dziesięć procent na import z Chin. Teoretycznie ma to zmusić te kraje do większej kontroli nad przepływem narkotyków. W praktyce ekonomiści z Goldman Sachs przewidują, że cła spowodują wzrost cen w U S A i spowolnienie wzrostu gospodarczego. Chińska odpowiedź była natychmiastowa. Ministerstwo Handlu zapowiedziało pozew do Światowej Organizacji Handlu i odpowiednie środki odwetowe. Co ciekawe, W T O praktycznie nie może rozstrzygać sporów od dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy Trump zablokował powoływanie nowych sędziów. Najbardziej niepokojące jest to, że według chińskiego M S Z nowe cła, cytuję, z pewnością zaszkodzą współpracy antynarkotykowej między oboma krajami. To szczególnie istotne, bo dosłownie dwa miesiące temu w czasie spotkania Bidena-Xi w San Francisco Chiny zgodziły się na wznowienie tej współpracy. Ekonomiczne skutki mogą być poważne. Kanada, Meksyk i Chiny odpowiadają za ponad jedną trzecią amerykańskiego importu. Premier Trudeau już zapowiedział odwetowe cła na sok pomarańczowy z Florydy, whisky z Tennessee i masło orzechowe z Kentucky. To nieprzypadkowy wybór, to produkty z kluczowych stanów w nadchodzących wyborach. A jakie są realne koszty kryzysu fentanylowego? Według Centers for Disease Control w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z powodu przedawkowania tego narkotyku zmarło około siedemdziesięciu pięciu tysięcy Amerykanów. To więcej, jak wspomniałem, niż liczba amerykańskich żołnierzy poległych podczas całej wojny w Wietnamie. Straty ekonomiczne są równie druzgocące. Według szacunków ekonomistów w dwa tysiące dwudziestym roku całkowity koszt kryzysu opioidowego dla gospodarki U S A wyniósł prawie półtora miliarda dolarów. Szczególnie interesująca jest kwestia ekonomiki produkcji. Według danych Departamentu Sprawiedliwości koszt wyprodukowania fentanylu wartego milion dolarów na czarnym rynku to około osiemset dolarów w chemikaliach z Chin. Ta astronomiczna marża sprawia, że handel jest niezwykle lukratywny zarówno dla chińskich producentów prekursorów, jak i meksykańskich karteli.
Administracja Bidena próbowała rozwiązać ten problem na drodze dyplomatycznej. Jak wspomniałem, Xi spotkał się z Bidenem podczas szczytu w San Francisco. Uzgodnili oni utworzenie wspólnej grupy roboczej do walki z handlem narkotykami. U S A zgodziły się znieść sankcje z chińskiego laboratorium kryminalistycznego, a Chiny obiecały większą kontrolę nad eksportem prekursorów. Niektórzy eksperci wskazują jednak na głębszy, geopolityczny wymiar problemu. Wanda Felbab-Brown z Brookings Institution zwraca uwagę, że Chiny mogą celowo tolerować handel prekursorami jako element szerszej strategii osłabiania U S A. Cytuję: podczas gdy rząd chiński potrafi skutecznie kontrolować nawet treści w mediach społecznościowych, jakoś nie może poradzić sobie z firmami otwarcie sprzedającymi składniki do produkcji fentanylu, zauważa. Co ciekawe, same Chiny mają jedne z najsurowszych przepisów antynarkotykowych na świecie. Za handel narkotykami grozi tam kara śmierci. W swoich oficjalnych komunikatach chińskie M S Z przypomina historię wojen opiumowych z dziewiętnastego wieku, gdy Wielka Brytania siłą otworzyła chiński rynek dla handlu opium. Teraz role się odwróciły. To chińskie firmy zalewają Amerykę śmiercionośnymi opioidami. Eksperci przewidują, że cła Trumpa mogą przynieść efekty odwrotne od zamierzonego. Cytuję: zamiast zmniejszyć napływ narkotyków, możemy zobaczyć osłabienie międzynarodowej współpracy w walce z handlarzami, ostrzega były agent D E A Chris Arbon. Jego zdaniem kluczem do sukcesu jest właśnie współpraca międzynarodowa, szczególnie w śledzeniu przepływów finansowych karteli. A jak wygląda sytuacja na ulicach amerykańskich miast? Według danych służb ratunkowych Narcan, czyli antidotum na przedawkowanie opioidów, stał się standardowym wyposażeniem nie tylko karetek, ale także policjantów i pracowników socjalnych. W samym Nowym Jorku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku użyto go ponad dwieście tysięcy razy. Kryzys jest szczególnie dotkliwy w małych miasteczkach i na obszarach wiejskich. Jak opisuje The Guardian, w niektórych regionach Appalachów niemal każda rodzina została dotknięta uzależnieniem lub stratą bliskiej osoby z powodu fentanylu. W zachodniej Virginii prawie połowa dziadków wychowuje wnuki, ponieważ pokolenie ich rodziców albo nie żyje, albo zmaga się z uzależnieniem. Ale sprawa jest jeszcze bardziej skomplikowana i sięga głębiej w struktury światowej finansjery. Według śledztwa przeprowadzonego przez Financial Times, chińskie grupy przestępcze stworzyły niezwykle wyrafinowany system prania pieniędzy dla meksykańskich karteli. To nie są już przestarzałe metody przemycania walizek z gotówką przez granicę. To nowoczesna, cyfrowa operacja wykorzystująca najnowsze technologie i luki w międzynarodowym systemie bankowym.
System działa następująco. Kartele zbierają gotówkę ze sprzedaży narkotyków w U S A. Następnie chińscy pośrednicy, często działający pod przykrywką legalnych firm, odbierają te pieniądze w amerykańskich miastach. Tu zaczyna się prawdziwa magia finansowa. Zamiast ryzykować fizyczny transport gotówki, chińskie grupy sprzedają te dolary bogatym Chińczykom, którzy chcą wyprowadzić swój majątek z Chin. Dlaczego to takie sprytne? Od dwa tysiące piętnastego roku Chiny wprowadziły surowe ograniczenia na wypływy kapitału z kraju. Bogaci Chińczycy desperacko szukają sposobów na przeniesienie swoich pieniędzy za granicę. Gdy kupują brudne dolary od grup przestępczych, płacą za nie przelewając juany na konta w Chinach. W ten sposób kartele dostają swoje pieniądze w sposób praktycznie niemożliwy do wyśledzenia, a chińscy inwestorzy mogą wydawać dolary w U S A na nieruchomości czy czesne za studia swoich dzieci. Całą operację koordynuje się przez WeChat, chiński komunikator, do którego amerykańskie służby nie mają dostępu. Według byłego agenta D E A Chrisa Bena, grupy te potrafią przetwarzać ogromne ilości amerykańskiej waluty znacznie taniej niż tradycyjne systemy prania pieniędzy. Podczas gdy dawniej kartele traciły około dziesięć procent wartości na kosztach prania pieniędzy, chińskie grupy pobierają prowizję rzędu procenta czy dwóch procent. To pokazuje, jak bardzo zmieniła się natura międzynarodowej przestępczości zorganizowanej. Współczesne kartele narkotykowe to nie są już tylko brutalni gangsterzy. To międzynarodowe przedsiębiorstwa z działami finansowymi, wykorzystujące najnowsze technologie i globalne powiązania gospodarcze. A wszystko to dzieje się w cieniu legalnego systemu bankowego, często z wykorzystaniem tych samych narzędzi, których używają zwykli biznesmeni i inwestorzy. Co więcej, jak donosi Reuters, chińskie grupy przestępcze oferują kartelom znacznie niższe prowizje za pranie pieniędzy niż tradycyjni pośrednicy, czasem nawet jeden czy dwa centy od dolara. To całkowicie zmieniło ekonomię handlu narkotykami, czyniąc go jeszcze bardziej opłacalnym. Trump twierdzi, że jego cła zmuszą Chiny do działania, ale analitycy wskazują na paradoks. Wyższe cła mogą faktycznie zwiększyć motywację chińskich firm do nielegalnego handlu, bo będą szukać sposobów na zrekompensowanie strat w legalnym biznesie. Jak zauważa The Washington Post, poprzednia wojna handlowa z Chinami za pierwszej kadencji Trumpa nie przyniosła żadnej zauważalnej poprawy w kwestii fentanylu.
Tymczasem Chiny już zapowiedziały własne działania odwetowe. Według doniesień agencji prasowych rozważają ograniczenie eksportu rzadkich minerałów niezbędnych do produkcji elektroniki. To pokazuje, jak bardzo splecione są gospodarki obu krajów. Próba uderzenia w jeden obszar może wywołać nieprzewidziane konsekwencje w innych. To tyle na dziś. To był D C Cringe, a ja mam na imię Darek. A tymczasem w jakimś amerykańskim szpitalu kolejny ratownik właśnie biegnie z narkanem do nastoletniego pacjenta, podczas gdy w Pekinie chiński urzędnik spokojnie podpisuje zgodę na eksport specjalistycznych chemikaliów do zastosowań przemysłowych. Bo czasem najbardziej śmiercionośne wojny toczą się nie za pomocą pocisków, ale przy użyciu długopisów, faktur i przelewów bankowych. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
I find in life you can't let people get away with bullshit, okay? You can't. You just can't do that.